Squad, turn that shit up, man.
Święta. Ta sprawa jest skręta, tak. Trochę krzywa jak ja. Krzywo ma na suficie, tak. Dalej z niego kapie, ale to jest strach, to jest strach. Ale dobra, mordo, pamiętaj ten trap. Dobra, tutaj. Teraz są święta, tak. Dzielimy się opłatkiem. Jemy sobie karpia, tak. Który pływał sobie tutaj i tam. Święta, ej. Ta sprawa jest tutaj święta, bo są teraz tutaj, tutaj, tu święta, święta. Mordo, pamiętaj. Opłatkiem się tutaj dziel. Śnieg pruszy, ale go nie ma. Pruszy, pruszy w Ameryce sobie tam, ale dobra, czemu tutaj, czemu nie tu, ale dobra. Teraz powiem tak, że są teraz święta, teraz są święta. Teraz są święta, tak. Pierogi z kapustą i grzybami sobie zjem na kolację dziś, dziś. Mordo tak, pamiętaj tak. O opłatkiem świecie tak, tak. Się, tutaj tak. Ja pochodzę tu. Ja pochodzę tam. I pokolęduję se na noc tutaj, na parterkę polecę, ale dobra tak. Przecież pandemii nie ma, ale dobra, to jest ta tak sprawa, która mnie interesuje tak. Czy bym dostał tak, czy bym zrobił tak, czy bym nie zrobił, ale dobra to tak. Mordo, pamiętaj, że są teraz święta tutaj, święta. Święta. Tej cashu trochę biednym święta. Święta. Czemu to jest takie trudne święta? Święta. Czemu rodziny nie ma? Bo jest COVID, ale są teraz święta, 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 święta. Święta tutaj są, ale tutaj jest bobo. Rodziny nie ma, ale COVID panuje. Ale z rodziną bym się podzielił opłatkiem, potem bym se połaził po ulicy i bym coś porobił wręcz. Wręcz. Wręcznie. Dobra. Jest tutaj niezręcznie. Niezręcznie jest tutaj niezręcznie. Niezręcznie. Niezręcznie, tak, ale tutaj tak. Życzę wszystkim tak. Dobrych, spokojnych, wesołych świąt. Dobrych, wesołych, spokojnych świąt.